Arena Monachium. Mecz o trzecie miejsce Audi Cup, szósta edycja tego towarzyskiego turnieju. Real to jest Real Fenerbahce. To nieco inna. Pod koniec zeszłego roku, tego roku kalendarzowego oczywiście byli na... Mam dobrych piłkarzy, brakuje nam tylko zwycięstwa. Real, który w ostatnią sobotę, tak to był 27, 4 dni temu.
Porażki. Cóż, no zespoły na pewno w trakcie budowy, w traktowanie lepiej. No, teoretycznie, jeśli spojrzymy na nazwiska, no to tak zdecydowanie te nazwiska to gwarantujecie, a nie słowa, a nie papier, a nie jakieś grafiki, które nam po prostu przedstawią
Kilku też w Monachium po prostu nie ma. Popatrzmy na jedenastkę na Realu, na to dzisiejsze. Przypomnę, wczoraj w tym meczu, który się rozpoczynał o 20:30, przegrana z Bayernem aż
jednego i drugiego dnia po 90 minut. Zobaczymy, podejrzewam, że...
w którym momencie przygotowań do sezonu są jedni i drudzy, myślę jedni i drudzy. Real to tutaj na pozycji skrzydłowego Karim Benzema.
Ale dobra, szybko rozegrana akcja.
Eden Hazard miękko, prosto w ręce się tę piłkę odebrać, lewa strona.
Oj.
Jest okazja, Navas, bramka! Szósta minuta, Gary Rodriguez, 1-0 dla Fenerbahce.
Ale świetna akcja, tutaj widzimy lewą stroną, tam się przedarli piłkarze Fenerbahce. No spory też błąd, wydaje mi się, nie wiem, który to z zawodników właśnie tym ślizgiem Realu nie sięgnął, też umożliwił tak naprawdę wejście w okolice szesnastki piłkarzowi.
Numer 1 Fenerbahce miał oczywiście Volkan Demirel, uderzenie z dystansu, Keylor Navas.
Pomocnik turecki dysponuje naprawdę troszkę taka lekka bezradność, mam wrażenie.
Teraz Benzema.
Oj, tutaj Benzema, tak.
Benzema jest 1-1, błąd Szaglama.
Błąd Reyesa chyba. Wydaje mi się, że to chyba Diego Reyes, ale no cóż, no prezent, tak?
Zaraz sprawdzimy, kto to był.
Prezent ze strony obrońcy tureckiego, nie trafił w futbolówki po prostu.
Jego asystent Erwin Koeman i w grudniu, uwaga, Benzema i Eden Hazard. Faulowany Belg. Isco, Reyes, ale jest dośrodkowanie, dośrodkowanie i bramka. 2-1. No najprostsza z możliwych <laughs> sytuacja. Karim Benzema. Wyjście przed obrońcę. Uderzenie głową w długi róg. No i wystarczy.
No tak, ale też trzeba pochwalić bardzo mocno tutaj Kroosa za bardzo precyzyjne dośrodkowanie. Kapitalnie ta piłka jest bita przez Niemca. Dokładne
Valverde, Benzema, Altay.
padłych piłek.
Końcem buta w uliczkę do Hazarda. Hazard miękko. Strona, dobra piłka na Bildirar. Prawa noga, rykoszet, gol, 2-2.
Co strzał? Jeżeli ktoś próbuje blokować, to praktycznie Navas jest bezradny w tym momencie znowu. Mam nieodparte wrażenie, że gdyby znowu nie ten rykoszet, to pewnie tutaj bramkarz Realu miałby dużo więcej do powiedzenia, miałby chyba szansę jednak wybronić, bo to też nie była najlepsza, mam wrażenie, decyzja piłkarza Fenerbahce. Z lewej nogi
W polu karnym jest Benzema, Isco na 16 metrze, Benzema, gol!
Ależ znowu kapitan.
3.
Dwóch. Hat-trick, 53. minuta.
Kapitalna akcja Realu, też ten kapitalne dośrodkowanie. Wcześniej widzieliśmy praktycznie cross
Vinicius. Przedarł się pole karne, Vinicius i Isco i nie.
bodajże. O, ewidentnie dobra akcja lewą stroną Brazylijczyka.
Kilka wahadłowych na prawej stronie, waga teraz Benzema i zaatakowało Fenerbahce.
Oj, kolejny Tufan, tak, to już widzieliśmy ten młotek w pierwszej <laughs> połowie w nodze, naprawdę
Tufan, gol! 3-3.
coś niesamowitego, jakie ma precyzyjne uderzenie. To nie dość, że siła, to jeszcze naprawdę precyzja, tak? Dwie próby i dwie próby naprawdę Navas do przerwy ledwo, ledwo, teraz już no Łunin miał dużo <laughs> chyba trudniejszą jednak też sytuację.
Ledwo, ledwo.
Nie poradził sobie.
Diaz, jego pierwszy kontakt z piłką, lewa noga i broni Altay. 4-3. Nadbiegł Nacho.
No, widzimy, bardzo szybko zameldował się zawodnik Realu na boisku od razu.
Lucas Vazquez. Altay, gol! Tak jest, Mariano Diaz, 5-3. Nie mógł tego zmarnować.
Tak, kolejna dobitka.
No sporo bramek traci Fenerbahce w tym dwumeczu 1-6 wczoraj, przypomnę, z Bayernem. Teraz